Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku Zrób to sam i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką, taki piękny strój dla L P S. O. I y, tu będą nam potrzebne y, gumki lumben z jakiego chcecie koloru. Musicie też zrobić sobie kokardkę, myślę, że wiecie, jak się robi, bo w tamtym filmiku Wam y, o, pokazałam. Ym, no gdzieś tak z y, kilka tam gumeczek, nie wiem. Jeśli nie macie zbyt dużo, no to sobie dobierzecie. No i y, potrzebny nam jest oczywiście przykładowy pet shop. Ja sobie wybrałam akurat y, takiego pet shopa. O. No i bierzemy jedną pierwszą gumeczkę, jakiego chcecie koloru. I zawijamy, poczekajcie chwilkę. Zawijamy pet shopa. Tak. No i przekładamy tutaj, żeby tak było. I tak jeszcze kilka razy, żeby wypełnić tego pet shopa y, tymi gumkami. No. Robi się coraz więcej. Nie trzeba potrzeba y, dużo tych bardzo gumeczek, bo no szybko się to wypełni. Jeszcze myślę, że wy-, wykorzystamy te trzy gumeczki. Okej. O. W sumie szydełko tutaj nam nie było potrzebne. O. Nie chce się. O, dobra. I następną. I została nam już ostatnia gumę, znaczy jeszcze dwie gumeczki, to możemy tym to wypełnić. Ok. I ostatnią. I nasz strój jest gotowy. Tak, tak wygląda. Potem do mojego. I bierzecie sobie y, tą swoją kokardkę w tym samym kolorze i dajecie ją po prostu tak. Na przykład. I jest przykład. Nie będę wam już pokazywać, jak się robi taką kokardkę, bo w tamtym filmiku już wam pokazałam. No i to jest taki szybki sposób. Minęło już ponad dwa, no, kilka minut, dwie minuty, no prawie trzy. I zrobiliśmy takie coś szybkiego. Oczywiście na nagraniu, yy, nagrywaniu jest trochę gorzej, bo się tak szybko tego nie robi. No ale wyszedł nam takie, yy, taki super ubranko. Można w nim iść na imprezę. Yy, no, taka może być też bikini, takie plażówka. No i mi się bardzo podoba, jeśli wam się spodoba, no to też sobie takie zróbcie.
No i myślę, że filmik Wam się spodobał, że y, ubierzecie tak swojego pet shopa, jeśli Wam się będzie podobać. Piszcie w komentarzach, czy Wam wyszło, czy nie, jak, jak Wam się podoba, to fajnie. No i dajcie lajka i subskrypcję. I pokażę Wam jeszcze ostatni raz, jak on wygląda. No to to by było na tyle tego odcinka. To pa pa!